Cześć wszystkim! Dzisiaj podam Wam przepis, jak zrobić w domu hand sanitizer. Co potrzebujemy? Szklaną miarkę, coś do mieszania, spirytus lub też inną wódkę o zawartości 60% alkoholu, minimum, lub etylowy alkohol, również minimum zawartości alkoholu 70%, olejki eteryczne, miód, aloe vera gel oraz puste kontenery, abyśmy mogli gdzieś wlać ten nasz aloesowy gel sanitizer. Więc tak, potrzebujemy, ja dzisiaj użyję etylowego alkoholu, który ma 95% zawartości. Ten odstawię tutaj na dół. Potrzebujemy 2/3 cup. Także odmierzamy sobie, Brianku, 2/3 cup. Zobacz, gdzie tutaj jest. Dotąd, dobrze. Wlewamy 2/3 cup. Ok.
Okej.
Jeszcze troszeczkę.
Okej.
Super. Do tego dodamy 1/3 cup aloe vera gel.
Nie.
Także musimy, aby była 1/3, to teraz musi nam dojść do 1 cup.
Ale to wziąłem jest.
Tak. Poprzez ten żel nasze dłonie nie będą wysuszone, bardziej nawilżone i równocześnie będzie to żel antybakteryjny. Jest jeden?
Dobrze, no.
Jest. Super. Do tego dodam około 1 łyżeczkę miodu na oko. Do tego dzisiaj użyję olejki eteryczne On Guard, który jest bardzo, bardzo wszechstronne, ma działanie antywirusowe, antybakteryjny. Dam 10 kropel.
2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 9, 3.
Ok. Jeżeli troszeczkę więcej nam wpadnie, nic nie szkodzi. Oraz ja dzisiaj użyję olejku grejpfrutowego, który uwielbiam. Zobacz, powąchaj, jak pachnie. Ładnie, nie? I też 10 kropel. Brianek liczy.
6, 7, 8, 9, 10.
I jedną więcej. Ok. Uwielbiam ten zapach. Uwielbiam wodę z tym olejkiem grejpfrutowym. Ok, proszę teraz wymieszać ładnie. Mocno, mocno musimy to wymieszać, aby wszystkie składniki dobrze nam się połączyły. Także ja już tutaj mam pustą buteleczkę, taką małą, którą zawsze noszę w torebce, też po hand sanitizer. Także ja już sobie przygotuję, aby nalać do tego. Oraz w domu trzymam w takiej szklanej butelce z pompką. Bardzo fajna buteleczka szklana, którą możemy napełnić.
Także taki gotowy już, dobrze rozmieszany hand sanitizer będziemy mieć gotowy do użycia.
Już jest gotowe.
Miód dla naszej skóry <clears throat> bardzo fajnie wpłynie, nie będzie tak wysuszona ta skóra od alkoholu. Także polecam dodać. Fajnie pachnie? Mocno pachnie alkoholem?
No.
Ale co bardziej czujesz? Czuć olejki? Czuć. Czuć miód, olejki, tak?
No. Ale czuję się hand sanitizer.
Hand sanitizer, no bo to jest na bazie alkoholu. Musi być bardzo dużo alkoholu, bo inaczej nie zabijałoby nam tych bakterii. Dlaczego? Dlatego bardzo ważne jest, aby ten alkohol miał minimum, ten izopropyl, czyli alkohol etylowy, minimum 70% alkoholu. Lub też właśnie najlepszy nasz polski spirytus wesoły. Już robiłam na tym spirytusie wcześniej, teraz chciałam wypróbować na tym drugim alkoholu. Także pamiętajmy, jakakolwiek wódka, nie wiem czy jest wódka 60%, także minimum taki alkohol, który możemy spożywać, musi mieć minimum 60% zawartości alkoholu, tak?
No.
Będzie dobrze już wymieszane, żel nam się rozpuścił.
No. Tak.
Dobrze. Także pokażę może Wam.
A, ale mocno.
Śmierdzi troszkę, no, bo to alkohol.
No. To już jest hand sanitizer.
Tak wygląda nasz rozczyn.
O.
Tak. I już możemy nalać.
Teraz jest bardzo mocno.
Tak.
Teraz jest naprawdę hand sanitizer.
Naprawdę hand sanitizer, tak. Także teraz tak gotową mieszaninę przelewamy do naszych zbiorniczków, tak, pustych. Uwaga.
Wow. O! To jest dużo.
Ten zawsze noszę w torebce, a ten będzie w kuchni, w domku.
Okej.
Super. Fajnie pachnie. Nasze dłonie nie będą przesuszone.
I bardzo dużo.
O, wypróbujemy, jak działa nasz hand sanitizer. Ok. Jest teraz trochę rzadki, ale powinien troszkę zgęstnieć, tak?
Tutaj już trochę zgęstniało.
Ale ładnie pachnie. A, cudownie.